Witamy Was z Jarosławca, <laughs> w którym Ela Stępień, autorka cyklu anielskiego Czego nie wiesz o aniołach, wypoczywa, nabiera sił i ma nadzieję się spotkać z aniołem i skończyć czwartą część.
Witamy, witamy. Tak, Wena dopisuje, muszę przyznać.
A dlaczego spotkałyśmy się w Jarosławcu? Elu?
No w końcu tutaj anioł do zadań specjalnych sprawił, że Marzena znalazła swoją miłość. Natomiast w niedalekich Dąbkach z kolei bohaterka kolejnej części, Natalia, rzuciła w morze list w butelce. I do czego to doprowadziło?
Przeczytacie, sięgając po pierwszą część cyklu anielskiego. Potem <laughs> tak, i zachęcamy Was do odwiedzenia Bystrzycy.
Albo drugą.
Potem sięgnijcie po Zaułek spełnionych marzeń.
A w dalekiej przyszłości, powiedzmy gdzieś w okolicach wiosny, poznacie kolejną bohaterkę i jej perypetie. I cóż ten anioł wymyśli, aby połączyć ją z ukochanym?
I jest jeszcze Silvarerum, któremu miałam zaszczyt patronować. Obok Jarosławca znajduje się Wicie. I w tym tomiku znajdujecie przepiękny wiersz Byłam dzisiaj w Wiciu. Wracając, może zajedziemy do Wicia, zobaczymy. Ale sięgnijcie po ten tomik, jest przepiękny.
Oj, dziękuję.
<laughs> Pozdrawiam z Jarosławca.
Pozdrawiamy serdecznie.